Uczniowie z Hiszpanii wraz z uczniami i nauczycielami ze Szkoły Podstawowej nr 22 podsumowali swój projekt Erasmus+, który zaowocował sprawną polsko-hiszpańską współpracą.
Szkoła rozpoczęła projekt 2 lata temu, więc na wymianie znalazły się dwie grupy uczniów. Pierwsza wymiana była w 2022 w maju i tam wyjechała piątka uczniów i dwójka nauczycieli. Potem kolejna wymiana, jakby drugi rocznik uczniów, ósma klasa, kolejna piątka uczniów, dwóch nauczycieli. I tam mieli przyznaną, przydzieloną grupę hiszpańskich uczniów, którzy wszędzie im towarzyszyli w szkole, w wycieczkach na przykład do rezerwatu przyrody, do Sewilli. Wszystkie wycieczki, wszystkie działania projektowe i takie w wolnym czasie były nasza piątka plus piątka lub więcej uczniów z Hiszpanii.
Erasmus to jest naprawdę dobry pomysł i niezapomniane, w sensie są naprawdę z tego niezapomniane wrażenia. Tym bardziej na przykład w takiej Hiszpanii, w której naprawdę wiele można zobaczyć i jest tam naprawdę wiele super rzeczy. Można fajnie spędzić czas, poznać nowych znajomych.
Moim zdaniem powinno się wziąć udział w tym i spróbować. Można doświadczyć ciekawych rzeczy, na przykład jak zwiedzanie miejsc, w których można się nie dostać normalnie.
I młodzież tam uczestniczyła w różnego rodzaju zajęciach, też o takim charakterze ekologicznym. Mieli też wycieczkę, poznawali zwyczaje, uczestniczyli w codziennym życiu Hiszpanów. No i teraz przyszedł czas na nas i zaprosiliśmy ich do siebie.
Uczniowie z Hiszpanii tydzień gościli w Zabrzu. W tym czasie zwiedzali, poznawali śląską kulturę i uczestniczyli w warsztatach artystycznych.
The experience of that, it was
Doświadczenia z przyjazdem tutaj były naprawdę fajne. Bardzo to lubię, ponieważ uczę się mnóstwo rzeczy po angielsku. Widziałam wiele pięknych miejsc i naprawdę to lubię.
beautiful place and I really like that.
Is a big opportunity for the student to see
To duża okazja dla uczniów, żeby zobaczyć inne miejsca. Nigdy nie przypuszczałem, że tu będę. To dla mnie niesamowite, bo wszystko jest tu inne niż w Hiszpanii.
all is different.
Wydarzenie oprócz plusów związanych z nauką języków obcych oraz poznawaniem innej kultury kładło nacisk na edukację związaną z ochroną środowiska.
Z radością obserwujemy nie tylko te projekty, które pokazują, że można poprzez wymianę z innymi uczestnikami, z innymi szkołami pięknie rozwijać współpracę, a jednocześnie pokazują, że wszyscy musimy dbać o środowisko naturalne, bo wszyscy jesteśmy mieszkańcami tej ziemi i o nią musimy zabiegać.
Jest takie miejsce na mapie świata, gdzie mieszka mama, ja, mój tata.